Czyli od wykonawców, którzy wystąpią w tym roku na Suwałki Street Vibe Festival. Zaczynając, wystąpi pierwszy VBS, czyli jest to artysta z Suwałk. Chcemy wspierać lokalną jakby muzykę oraz innych artystów. Wystąpi on na samym początku jako support. No i co tu więcej o tym człowieku można powiedzieć? No jest to młody talent, w miarę popularny artysta, ma kontrakty z naprawdę wielkimi wytwórniami. Następnym artystą będzie Kini Zimmer, jeden z topki polskiego rapu. Myślę, że bardziej go nie trzeba przedstawiać. Bardzo znany człowiek, w młodym wieku osiągnął ogromny sukces. Co w 2022 roku około dołączył do największej wytwórni SBM, tam gdzie jest Mata, White i reszta. Także jest to naprawdę ogromny sukces mimo młodego wieku artysty. No i na samym końcu zostawiłem wisienkę na torcie, można powiedzieć. Jest to Fukaj. Fukaj to jest bardzo młody artysta, również z wytwórni SBM. Został, jakby to powiedzieć, znany dzięki Macie, ponieważ Mata podczas swojej transmisji na żywo słuchał piosenki widzów i gdy usłyszał utwór Fukaja, no, stwierdził ewidentnie, że no, ma talent, tak? No i artysta nie musiał długo czekać, żeby się odezwały do niego największe wytwórnie i nagrywał tam po prostu swoją muzykę i robił to, co kocha, i dalej to robi. No i myślę, że to na tyle na temat tych artystów, tyle co mogę powiedzieć. Jeszcze chciałbym wspomnieć kwestię biletów, że bilety już niedługo startują sprzedaż w Soku i będzie można je kupić stacjonarnie oraz online. Kwota biletów to jest około 60 zł. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do zakupu biletów. Liczymy na Was i na Waszą frekwencję. Także chciałbym Was bardzo serdecznie wszystkich zaprosić, nie tylko z Suwałk, ale także z okolic. Dziękuję bardzo.